W maju zaprosiliśmy naszych autoryzowanych serwisantów na szkolenia do naszego laboratorium w Toruniu. Przy tej okazji zapytaliśmy się ich, co sądzą o współpracy z marką Beretta oraz o naszych urządzeniach. Posłuchajcie, co powiedzieli.
Na razie nie polecam, jeżeli jest nowa instalacja, to ok, może być pompa ciepła, ale to oczywiście niskotemperaturowa. Jeżeli jest to sta- stary budynek, stare mieszkanie, to na pewno kocioł gazowy. Jeszcze trzeba chwilę poczekać, zobaczymy, co z tymi pompami się podzieje. No to moje zdanie.
Pompa ciepła, bo sam korzystam z pompy ciepła plus fotowoltaiki. Uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, ale musi być spełniony szereg warunków, na przykład dom musi być dobrze ocieplony, instalacja najlepiej by była tylko podłogowa. Yy, oczywiście fotowoltaika, żeby się to wszystko bilansowało i w zasadzie jak w moim przypadku, to praktycznie wychodzę na, na zero, bo to, co wyprodukuję, wszystko zużywam, a w domu mam wszystko na prąd. Także jak najbardziej hit, tylko że muszą być spełnione te wszystkie warunki.